Czy na ptak?
Au, au.
Upiorna kura zagdakała po raz ostatni i zapadła się pod ziemię.
Dzień.
Musimy dotrzeć do brzegu rzeki Mandoliny.
Widzicie ten znak na niebie?
Tę wskazówkę?
No widzę.
To na pewno jakiś znak.
Jakaś wskazówka.
Słusznie, Mimli, podążajmy za nią.
Uuu.
No!
Bulbo i niestety trzeba było zacząć całą przeprawę od początku. W końcu naraz i niestety trzeba było zacząć całą przeprawę od początku. Dalej droga prowadziła dla odmiany przez las.
Dla odmiany musimy dotrzeć do skraju lasu. Podążajmy za znakiem!
Za znakiem!
Ja tędy nie idę.
Ała, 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 jeżyny! Uuu.
Przesławna kopalnia Maria?
Wspaniały pas, Lowelasie.
To szal, nie pas!
Au, au. No nareszcie.
Nareszcie drużyna dotarła tam, gdzie chciała dotrzeć.
O, to chyba tu.
Albo mi się wydaje, albo nasza drużyna zatoczyła pierścień.
A mnie się zdaje, że poszliśmy tam i z powrotem.
Zaraz, zaraz, a co ja tu mam w kieszeni?
Uwaga, słyszę, że ktoś się zbliża.
Niemożliwe.
Nie może być!
To Barandalf! Barandalf Biały!
Barandalf? Tak, chyba rzeczywiście tak mnie kiedyś zwano.
Barandalfie, czy mógłbyś nam w czymś pomóc?
Czy mógłbym pomóc? Tak, chyba rzeczywiście mógłbym pomóc.
Wow?
Tak, czas najwyższy odkryć, kto za tym wszystkim stoi. Czas zacieśnić pierścień podejrzeń. Spróbujcie je wszystkie zgromadzić i jakoś ze sobą związać. Ja wiem tylko jedno. Podejrzany ma albo niebieski kapelusz, albo wzorek w gwiazdy. Na pewno nie ma obu.
Oj, na kopiec Kreta i Kilimandżaro, aleśmy wdepnęli, Reksiu!